Koszyki24, Daniel Miara. Dzisiejszy film poświęcony jest koszykom publicznym, albo ofertom publicznym, jak ktoś woli. Już tłumaczę, czym one są. Jeżeli przejdziemy na stronę sprzedawcy, widzimy poniżej oczywiście danych sprzedawcy, widzimy oferty tego sprzedawcy. Sprzedawca może tutaj zaoferować swoje usługi, swoje produkty. Możemy to nazwać takim mini sklepem internetowym. Już pokażę, jak tworzymy takie oferty publiczne. Przechodzimy na moje konto, a później przechodzimy do sekcji publiczne. Jak widzimy, tutaj znajdują się już publiczne oferty. Dodamy nową. Klikamy w żółty klawisz i widzimy bardzo krótki formularz do wypełnienia. Pierwszy to oczywiście tytuł naszej oferty. Powiedzmy, że będzie to naprawa strony www. Dla przykładu. Wybieramy jakiś kolor naszej oferty, jeżeli chcielibyśmy, aby ona wyglądała jakieś, nie wiem, powiedzmy w tym kolorze. Dodajemy opis, tak jak opis produktu. Ja wkleję tutaj jakiś tekst zastępczy. Poniżej oczywiście bramkę płatności, przez którą będziemy chcieli, aby klienci realizowali tą płatność. Poniżej wybieramy, do kiedy oferta jest ważna oraz kwotę za tą ofertę, czyli w moim przypadku niech to będzie 500 zł. Mamy do wyboru dwa segmenty. Jest to szablon 100% szerokości lub mały. Weźmy na razie mały. Publikuj. W pole po lewej stronie możemy wgrać zdjęcie. Ja sobie tutaj przeciągnę jakieś zdjęcie demo i kliknijmy zapisz. Oferta została stworzona. Mamy również kod płatności, funkcjonalności, które już znamy z innej formy płatności. Przejdźmy, zobaczmy, jak wygląda nasza oferta publiczna na naszej stronie. Klikamy na naszą stronę i odnajdujemy naszą ofertę zaraz po lewej stronie. Jak widzicie, jest to naprawa strony www, 500 zł, nasz tekst zastępczy i również znajduje się tu unikalny kod płatności. Załóżmy, że klienci chcieliby skorzystać z tej oferty. Wystarczy im podać nasz unikalny adres strony internetowej, który każdy sprzedawca posiada, i na tej stronie znajdą te oferty, które Państwo przedstawiacie do sprzedaży lub jako usługi. Załóżmy, będąc klientem, klikam zamawiam, przechodzę na stronę tej oferty. Klienci muszą wprowadzić swoje imię, nazwisko, adres e-mail, zaakceptować oczywiście regulamin, wszystko tak jak w standardowej formie płatności i dokonać płatności.
Zobaczmy, co jeszcze znajduje się w naszej ofercie publicznej. W naszej ofercie publicznej mamy oczywiście QR code, który możemy skopiować i umieścić gdzieś na swojej stronie, choćby nawet internetowej. Mamy też widget, który możemy wprowadzać nasze produkty na swojej stronie internetowej. One będą się automatycznie uaktualniać. Mamy również link bezpośredni do tej oferty, który można umieścić na swojej stronie lub też można umieścić go na fakturze lub gdziekolwiek Państwo macie taką potrzebę, lub też skopiować kod i udostępnić go, aby klienci weszli na stronę główną i również dotarli do tej oferty. Zapraszam do dołączenia do naszej platformy. Jeszcze raz podkreślam, jest ona darmowa. Wystarczy zarejestrować swoje konto u jednego z naszych partnerów i dostęp do naszej platformy jest darmowy. Jeżeli macie Państwo jakieś pytania dotyczące naszej platformy lub tego, co zaprezentowałem w tym filmie, czekam na Państwa komentarze pod filmem. To wszystko na dziś. Życzę miłego dnia.